Moi drodzy, witajcie w niedzielę. Jesteśmy na dworze, wyszłam chwilę na słonko. Mamy tutaj oględziny, zobaczcie, już kurnik ma... Przesuń się, Grzesiu. Już kurnik ma okienko. Ta nasza niby chłodnia. I co tutaj jeszcze jest? Mamy też drzwi z siatki, żeby im było chłodniej, żeby nie było gorąco, jak jest lato. Tutaj taka ala... Co to jest, grzęda? Grzęda. No i yy, nie wiem, pozamiatamy, yy, wyścielamy jakąś słomą, porobimy jeszcze, yy, nie wiem, co porobimy? Gniazda, <laughs> Boże, nie znam. No i tutaj yy, trzeba też posprzątać. Jest tu siatka. Z jednej strony zagrodzimy taki kawałek, słuchajcie, żeby miały. I jeszcze tutaj też sobie zagrodzimy, co by nam te kurki nie chodziły po całym podwórku. Bo wiecie, jak to jest, wygrzebie wszystko. Kura wszystko wygrzebie. I między innymi ogród, który tutaj będzie. I e, folię, której jeszcze nie ma. A tu Franuś. Franuś, hej! Franuś!
No i tu, tu jeszcze muszę ten płot.
Halo! Wyszłam, kochani, dosłownie na chwilę, na pięć dziesięć minut. Jest mega słońce, więc e, miałam wrażenie, że jestem w całkiem dobrej formie, ale nie mam siły. Słuchajcie, jestem tak osłabiona, że kilka kroków i muszę usiąść. E, I, i tyle, kochani. Jest godzina już chyba dwunasta trzydzieści, zjedliśmy obiadek. Adusia jest nadal w domu, nigdzie jej nie wyciągam na zewnątrz, bo ma nadal temperaturę taką trzydzieści siedem i siedem, ale trzydzieści siedem i pięć, ale nadal ją y, trzyma, więc czekam, aż odgorączkuje. Agatka już jest ok, Grzesiek tak samo. I, i ja już dzisiaj nie mam tych bóli kostno-stawowych. Jest ogromny, głęboki kaszel. Yy, mam wrażenie, że mam piórko w przełyku i ciągle mnie ten kaszel, słuchajcie, yy, to łaskotanie powoduje odruch kasłania okropnego. Nie mogę sobie poradzić, piję mleko z miodem i masłem, żeby nawilżyć to gardło, żebym mogła jak, jakkolwiek złapać odrobinę tchu.
Czy to są nasze koty?
Tak, to są nasze koty. Malwinka! Franuś!
I no nie do uwierzenia, słuchajcie, jest tak ciepło, Boże, jaka piękna pogoda. Dzisiaj widziałam w telewizji rano, że jakieś bombardowania były, słuchajcie, przy naszej granicy. Co dwa kroki do przodu, kochani, to mm, trzy w tył. Nie wiem, nie, nie uspokoi się ta sytuacja, czy, czy coś, nie wiem, po prostu jest to co najmniej niepokojące i dobijające. Zamiast, żebyśmy się cieszyli, kochani, tą przepiękną pogodą, tym, że jest wiosna i, i wszystko za chwilę zacznie kwitnąć, będziemy mogli spędzać czas na dworze, to myślimy ciągle o tej nieszczęsnej wojnie. Patrzę, słuchajcie, patrzę, czy już ta wiosna przyszła, czy się wszystko budzi. Jak na razie to widzę, że ogrom, kochani, ogrom chwastu. Nie wiem, czy w ogóle tutaj cokolwiek będzie. Chyba będę miała bardzo dużo pracy, słuchajcie. Ale zobaczcie. Jesienią chyba nie doprowadziłam do takiego porządku jak trzeba i teraz są tego efekty. Uff. Adusiu.
Ładnie.
What? Adusiu. Yy, moi kochani, Adusia ma gorączkę trzydzieści siedem i dziewięć, nie wiem, już czwarta doba. Mimo antybiotyku nie odpuszcza. Yy, nie wiem, czy nie będę musiała zrobić jakiejś kontroli yy, z Adą u lekarza. Może ten antybiotyk za słaby albo coś, nie wiem. Yy, jeżeli chodzi o mnie, yy, jest całkiem nieźle, oprócz tego, że mam ten kaszel i odrobinę kataru. Nie mam też siły, ale może już nie będziemy o tym gadać, bo mam przesyt już, słuchajcie, tej infekcji w domu. Jest godzina dwunasta trzydzieści. Postanowiłam, że dzisiaj na obiad, kochani, przygotuję mięsko mielone, czyli kotlety mielone. Przyniosę własnej roboty buraczki, jeszcze je doprawię i ziemniaczki. Ziemniaczki są już oskrobane, bo chyba Agatka oskrobała. A ja, słuchajcie, nie będę na, w tym, w, Jezus, nie mogę się wygadać, nie będę w taki, wiecie, prosty, normalny sposób wyrabiać mięsa mielonego z cebulką, słuchajcie, z przyprawami, tylko stwierdziłam, że wymieszam w Thermomixie. Zobaczcie, jak mi wyszło, bo już wszystko sobie wrzuciłam, dosłownie, dosłownie na piętnaście sekund, na cztery obrót i wszystko mi się pięknie wymieszało, również z bułką tartą i z jajeczkiem. No i co my tu mamy? Zobaczcie, tak wygląda moje mięsko mielone, ale widzę, że jeszcze tutaj było chyba za bardzo zamrożone, więc włączę jeszcze raz i wymieszam jeszcze raz, kochani. No to z powrotem na dziesięć sekund i może obroty tym razem na Sześć. No i zobaczymy, czy to pomogło. Jeśli nie, to musimy chwilkę odczekać. Jeszcze mam, słuchajcie, tą grudkę zamrożoną. Ona nie jest jakoś tam mega, słuchajcie, zamrożona. Więc nie rozumiem tematu, czemu to nie, nie, nie dało rady. Dobra, zaraz się tym pobawię. O, już prawie. Okej. I jeszcze jedno mieszadełko. O, i tym razem, słuchajcie, już wszystko pięknie wymieszane. Zaraz sobie to wyjmę i ulepię, uformuję kotlety mielone. Mhm. No nie, no tak to nic nie słyszysz, kochanie. Słuchajcie, mam tutaj tą miskę termomiksową. Zaraz sobie ją przestawię. Wzięłam sobie odrobinę mąki. <coughs> Wiem, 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 nie widzicie mojej twarzy. Wyjmę sobie to mięsko. I ono już jest gotowe, kochani. Wymieszane. To tylko ulepię sobie mielone. I słuchajcie, obtoczę je w samym, w samej mące, ponieważ ma, one mają już bułkę tartą, mają jajko, więc nie ma sensu jeszcze raz tego panierować. Ok, może jeszcze, kochani, znaczy na chwilę zdejmę sobie rękawiczkę i wlejemy olej na patelnię. Niech ona mi się już rozgrzewa. Będziemy smażyć. Nie muszę mówić, kochani, że oliwa bardzo droga, więc oszczędnie, oszczędnie, kochani, uważamy na to, żeby nie wylewać, żeby nadmiernie też nie. Nie no, świetne jest to mięso, słuchajcie, jest tak wyrobione, że już naprawdę ja tylko kuleczki i, i kotlecik mielony gotowy. W bułeczkę, nie w bułeczkę, tylko w mąkę. O, i w ten sposób będę piec. Jest nas czworo, więc nie wiem ile. <coughs> Przepraszam. Tutaj miałam około y, pół kilograma mięsa mielonego.
Mama jest chora.
Mama jest chora, tak. Pół kilograma mięsa mielonego, do tego bułka, wiecie, wszystkie te składniki.
Mama?
Co, kochanie?
A mogę ja to robić?
Nie misiu. I faktycznie wyszło mi siedem kotlecików. Wkładam na rozgrzaną oliwę i się smaży.
Wow, nawet udało mi się nie oparzyć. Ziemniaczki za chwilę się będą gotować. Przydałby mi się jakaś pokrywka. O matko. Super. Kurczę, mocno się piecze. Troszkę mi się przyjarały. A nie jest źle. Tak jakby z tej strony mniej, a z tej bardziej. Nie wiem, czy tam jest większy ogień. Kochani, to tak. Kotleciki mielone gotowe. Ziemniaczki dochodzą. Zlew ogarnięty. Tutaj muszę jeszcze wyrzucić te resztki. Dalej. Myłam, słuchajcie, Thermomix. Samo mycie. Zobaczmy, jak mu poszło. O, zobaczcie, tak to wygląda. Tutaj tylko boczki muszę delikatnie poprawić, ale zobaczmy, jak to, jak to mu poszło. Wylejemy wszystko. Całkiem nieźle. Słuchajcie, całkiem nieźle. Odetkamy sobie, słuchajcie, ten korek. Niech to wszystko spłynie. I teraz akcja do poprawki. To, co mus, niech się myje. Zaraz gąbeczką poprawimy. Odrobinkę, nie wiem, czy dam radę jedną ręką. I najważniejsze, kochani, że z tego najbrudniejszego, najbardziej oklejonego Thermomix sam umył. O, i już chyba nawet i jedną ręką wystarczyło. Zobaczmy, jak poszło. Nieźle. Yy, o, opłukamy nożyki i opłukamy od zewnątrz. Na razie nic nie będę robić, więc nic się nie stanie. Jak on teraz się będzie suszył. Postawię sobie na ręczniku, niech wysycha. I teraz tak, góra Thermomixa też do opłukania, tylko, tylko i wyłącznie, kochani, do opłukania, tu nie ma nic do mycia. I też sobie położymy, oprzemy, niech schnie. Dobra. I teraz tak, przyniosłam buraczki, kochani, przyniosłam buraczki, takie mam gotowe. Rękę mam mokrą, nie mam możliwości manewrowania. Wczoraj zrobiłam dla dziewczyn galaretki, a Dusia zjadła odrobinę, tu dla Grześka cztery sztuki z dwóch galaretek. Tak na smaczka, wiecie. Zaraz otworzymy. Tu mamy kompocik z aronii.
I, i co, kochani? I w sumie tyle. Troszkę ogarnęłam w pokoju, tak żeby, wiecie, lepiej się poczuć. Macie też... Boże, jak ja wyglądam. Macie też tak, kochani, że jak jesteście chorzy i żeby się zebrać, to trzeba posprzątać i od razu jakoś człowiek się czuje lepiej. Matko, jak mi to odstaje. Ja tak mam, jak czuję, że jestem chora, ale że już przechodzi, to wtedy biorę się za robotę i wydaje mi się, że szybciej dochodzę do siebie. No nie wiem, jakiś taki, jak się to nazywa, natręctwo. Fetysz mój. Ja zaprawię, słuchajcie, te buraczki octem i cukrem. Ocet niezdrowy, ale ja bardzo lubię octem właśnie, ani cytryną, ani kwaskiem cytrynowym. Czy ja mam ocet? Pewnie mam, tylko mam odrobinę jeszcze octu. O, zobaczcie, jest ocet, jest cukier. Czy jest cukier w tym domu? Jest. Jest cukier w domu, więc robię szybciutko, słuchajcie, te buraczki, bo już jest piętnaście po drugiej, a o czternastej Grzesiek wychodzi z pracy, więc niedługo będzie. Aczkolwiek wysłałam go dzisiaj na zakupy, kochani, bo po, brakuje paru rzeczy, ale dosłownie paru. I wiecie, jakiś tam papier toaletowy. A Dusia chciała jabłuszka, a nie ma. Ym, co tam jeszcze? On dzisiaj pierwszy dzień poszedł do pracy, więc sama nie wiem, jak on się tam czuł. Chyba nie za, nie za bardzo, nie ma siły. Sprawdzam ziemniaki. Już, ziemniaki odcedzamy. Boże, muszę coś zrobić z tym kosmykiem. Albo go wygolę, albo go ujarzmię jakimś, wiecie, żelem, bo nie mogę na to patrzeć. Jestem ja i mój kosmyk. Ja i mój kosmyk. Kochani, obiad zjedzony. Talerze zaraz pozbieram, wrzucę do zmywary. Wrenek patrzy przez okno, ale niech siedzi na dworze. Słuchajcie, jest tak cieplutko. On jest przyzwyczajony do domu wchodzić, ale jest cieplutko, to niech korzysta. Jak przychodzi, to ma takie wygrzane futerko od słoneczka, bo tutaj jest kanapa na tarasie i oni sobie na tarasie siedzą. Oni, oni, ona i on. I wylegują się. Kochani, Grzesiek, wysłałam Grześka na zakupy do Biedronki. Przywiózł mi parę rzeczy, stracił osiemdziesiąt osiem złotych pięć groszy. I już Wam pokazuję, kochani, co mi brakowało i co, co on zakupił. A więc, kochani, jedziemy z tym koksem. Mamy piankę do golenia. To chyba dla siebie kupił. Musztarda sarepska. Jabłuszka, parę sztuk dosłownie, bo Adusia ma taką zachciankę jakąś. Pieprz czarny mielony, bo nie ma totalnie nic w domu. Jedna szyneczka z indyka. Myślę, że na kanapki na później. Data drugiego maja. Wow, ale to chyba jest niezdrowe, skoro taka długa data. Dalej mamy chlebek, słuchajcie, i nasz chlebek na wsi, który ma sześćset gram, kosztuje pięć złotych.
A ten kosztuje dwa trzydzieści siedem. Nie wiem, z czego wynika taka różnica. No wiadomo, że ten na wsi jest lepszy, ten mniej nam smakuje, ale jak najbardziej jest zjadliwy. Nie ma co, jak się to mówi, wybrzydzać. Kupił też pieczarki pięćset gram. Tak sobie myślę, że zrobię może w Thermomixie zupę pieczarkową z makaronem albo może jakąś pizzę. I pomidorki, te nasze ostatnio upatrzone, ulubione. Mamy tutaj śliwkowe, na kanapki idealne. I jedna szynka zawędzana, ciekawa jaka data, trzydziestego marzec, spoko. Dwa soczki pomidorowe, to również nie dla mnie. Olej kujawski, prosiłam Grześka, żeby kupił olej, najlepiej trzylitrowy, ale mówi, że taki drogi, no to może nie. No i nie wiem, w końcu kupił jednolitrowy kujawski. I mamy tutaj szampon, też mi się skończył. On akurat wziął z Fructisa, bo nie mógł znaleźć na półce Elseve, a ja używam Elseve, więc jest i Fructis. I mamy jeszcze podpaski Naturella klasyczne i papier toaletowy nasz ulubiony. I to wszystko, kochani. I tym małym e, e, zakupowym haulem kończę dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że jutro będę się czuła zdecydowanie lepiej e, i morale moje się podniesie, że Adusia też będzie już odgorączkowana i nie będę się już musiała tym martwić. E, Niby gorączka jest pozytywnym aspektem e, obronnym organizmu, ale ja ciągle, słuchajcie, jak widzę, że dziecko ma gorączkę, to aż mnie trzepie, bo się obawiam, boję, nie wiem, czy sobie z nią poradzę. Kochani, do jutra. Dziękuję, że oglądacie moje vlogi. Oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zostawiajcie komentarze, zostawiajcie łapki w górę, bardzo będzie mi miło. Pozdrawiam Was serdecznie, do jutra, buziaczki, pa!